Kontrowersje wokół głosowania w sprawie Ziobry. Lawina krytyki na członków Razem. Posłowie partii Razem nie uczestniczyli w głosowaniu nad zatrzymaniem i aresztowaniem Zbigniewa Ziobry, co spotkało się z krytyką ze strony koalicji rządzącej. Partia Razem poparła uchylenie immunitetu Ziobry, lecz sprzeciwiła się pospiesznej procedurze aresztowania, argumentując, że takie działanie mogłoby uczynić z Ziobry męczennika. Europosłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz oraz europoseł Krzysztof Śmiszek skrytykowali decyzję Razem, nazywając ją dezercją i wsparciem dla Prawa i Sprawiedliwości. Rzecznik Razem Mateusz Merta wyjaśnił, że partia głosowała za postawieniem zarzutów Ziobrze, ale uważa, że aresztowanie powinno nastąpić dopiero, gdy Ziobro nie stawi się przed sądem. Poseł Maciej Konieczny podkreślił, że zamykanie funkcjonariusza publicznego bez procesu nie jest zgodne z zasadami państwa prawa. W głosowaniu nad zatrzymaniem i aresztowaniem Ziobry wzięło udział wielu posłów z różnych partii, jednak pięcioro posłów Razem nie uczestniczyło w tym głosowaniu.